Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj będę drapać zdrapki brylanty. Jestem bardzo ciekawa, czy coś mi się tutaj uda wygrać. Wszyscy szukają tych dwóch melonów, które czają się w tych zdrapkach. Znaczy w sumie cztery, bo są dwie wygrane po dwa miliony złotych. Jestem bardzo ciekawa, jaki wynik będzie dzisiejszego drapingu. Jeżeli nie będzie melonów, to chociaż żeby były kokosy. Zobaczymy. Nie będę przedłużać. Moi drodzy, jeszcze przed samym drapingiem chciałabym pozdrowić parę osób. Białego Dzwonka oraz Gabi zero trzy sześć sześć lol. Bardzo mnie to cieszy, że mnie oglądacie. A super, że jesteście i mam nadzieję, że tak zostanie. Pozdrawiam Was cieplutko. Oczywiście, jeżeli ktoś sobie życzy w następnym odcinku pozdrowienia ode mnie, no to proszę mi napisać o tym w komentarzu na dole tego filmu. A tymczasem, moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do oglądania. Dobrze, kochani, no to zaczynamy drapanie. Zobaczymy, co się kryje w tej zdrapce mm, pierwszej. Czy tutaj coś fajnego mi się trafi? Czy chociaż będzie zwrot? No bo moi drodzy, <laughs> nie oszukujmy się, żeby znaleźć te dwa miliony, to trzeba się troszeczkę naszukać. <laughs> No ale może będę mieć szczęście i wygram. Jak nie dwa miliony, to chociaż siedemdziesiąt tysięcy. To jest drugi stopień wygranej, więc też bym nie pogardziła, bardzo bym się cieszyła, ale jaki los będzie tym razem, czy łaskawy, czy nie, no to zobaczymy. Chociaż żeby był zwrot, no bo tak, słuchajcie, no trzydzieści złotych wydać na zdrapkę, no to troszeczkę dużo, prawda? A jestem bardzo ciekawa, czy mi się tutaj chociaż ona zwróci, bo no trzy dychy w plecy być. Słuchajcie, ja kupiłam w sumie dwie takie zdrapki, więc dwie zdrapki za trzydzieści złotych i w plecy, no to trochę słabo by było. <laughs> Na pewno mój portfel by się nie ucieszył. Mm, póki co, no to y, nie ma nic, moi drodzy, ale jeszcze nie jestem w połowie tej zdrapki, więc y, nadal mam nadzieję, że y, coś jeszcze wydrapę. A jak nie wydrapę, no to, no to trudno, no. Jeszcze jedna zdrapka będzie. E, tutaj jest portfel, a tutaj mamy koronę. No niestety pustki. E, a co tutaj mamy? Moi drodzy, tu jest garnek. E, tutaj mamy... O, drugi garnek! Może coś będzie. <laughs> Nie, to jest rolling lotto, nie ma nic. E, no nic, no trzeba szukać dalej. E, mam nadzieję, że jeszcze mi się coś trafi, no bo... No... No bo jeszcze trochę tych pól zostało do wydrapania.
Jeszcze mam parę szans. Mm, nawet bym powiedziała kilkanaście, jak na moje oko. Mm, no i zobaczymy. No nic, drapę dalej. No, kochani, dwa razy czekolada, a tutaj niestety szmina. W ogóle nie pasuje czekolada do szminki. Chociaż tak smarować sobie usta czekoladą. No niektórzy smarują usta miodem, żeby były ładniejsze. No to no chyba na tym, zauważyliście, na tym chyba polega, że na przykład dadzą na przykład dwie sztabki złota i, i na przykład trzeci jest naszyjnik. No, <laughs> to jakby się ta sztabka złota zamieniła w naszyjnik. To tutaj, nie wiem, czekolady w szminkę, no. <laughs> Mm, a tutaj, moi drodzy, no, też jest trolling, niestety. <laughs> Lotto lubi e, trollować, no ale <laughs> no to co zrobisz? Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Mm, uroki e, tej zdrapki, że e, właśnie tak jest. O, dwa kolczyki, a tu, a tutaj róża, no. <laughs> Lotto lubi trollować, moi drodzy. Lubi trollować i, i nic, e, no nie poradzimy, no. Coraz mniejsze mam szanse, żeby coś wygrać. No. Nie podoba mi się to, moi drodzy. Nie podoba mi się absolutnie. No i nie ma nic. No pusto. No kochani. <laughs> W bonusie również jest księżyc, więc y, jesteśmy w czarnej y, dziurze. Nie ma nic. Został nam tylko księżyc. Zobaczcie. Y, literki kontrolne y, no są różne. No niestety jestem przegrywem. Dwa melony w Polsce jesienią.
Kochani, teraz pijemy do dna za moich widzów. Kochani, biorę się za drugą zdrapeczkę. No i zobaczymy, no co tutaj się kryje. Może mi się uda wygrać trzydzieści złotych, chociaż żeby mi się tak połowa zwróciła inwestycji. No ale jeżeli tak się nie stanie, no to, no to będę troszeczkę rozpaczać, bo moi drodzy, trzydzieści złotych za zdrapkę dać, no to trochę dużo, prawda? No. I ale wiecie, no dużo, niedużo. Jakby tak, no nie wiem, wymienić to trzydzieści złotych na takie dwa miliony, to moi drodzy, interes życia, więc jednemu się uda, drugiemu się nie uda. No może mi się uda. <laughs> Może dzisiaj będę mieć szczęście i wygram dwa miliony złotych. Albo chociaż siedemdziesiąt. Drugi stopień wygranej. No też by było fajnie. No ale ciekawe, co bym zrobiła z takimi pieniędzmi. Oho. I, i znowu <laughs> trolling lotto. No chyba się przyzwyczaiłam do takiego trollowania. <laughs> Lotto lubi trollować, moi drodzy, tak. Ale wracając jeszcze do tego, że co ja bym zrobiła z tymi pieniędzmi, jeżeli bym wygrała, to na pewno bym coś zrobiła fajnego. Niekoniecznie dla siebie, ale może też coś dla innych. No, czas by pokazał. Ale też no, najpierw trzeba wygrać, żeby się y, móc tutaj y, deklarować w czymś, prawda? No właśnie. A póki co to lotto mnie troluje, y, robi mi złudną taką nadzieję i nie ma nic. No trudno. Dobra, drapiemy dalej. Kolejna kolumna e, ze symbolami. E, czy mi się uda wygrać? Jak nie trzydzieści złotych, to może sześćdziesiąt. <laughs> No, za te dwie zdrapki to by mogłoby mi się e, przydać, e, no wiecie, zwrot fajny by był. No, to bym wyszła tak na zero. Chociażby mniej bolało. Boli mnie zawsze, jak nic nie wygrywam na plusie, a jakbym tak jeszcze, e, wiecie, no na minusie będąc, to bardziej boli niż e, będąc na zero, prawda? Wiadomo. Jeszcze brylanty. Brylanty to są takie zdrapki, gdzie się często wygrywa, z tego co widzę. I by mnie to naprawdę zabolało, jeżeli bym miała sześć dych w plecy, a nie miałabym nic, no.
Ale wiadomo, jeden przegrywa, drugi wygrywa, zależy jakie ma się szczęście w tych zdrapkach. No ale zobaczymy. No. Jeszcze nie skończyłam drapać tej zdrapki. Literek kontrolnych nie widziałam, więc trudno mi oceniać, jaki będzie rezultat dzisiejszego drapingu. <laughs> Na razie jestem trollowana przez lotto. Trolling level hard, naprawdę. No ale <laughs> no, no zobaczymy za chwileczkę. Już kończę drapać, już mnie ręka naprawdę boli. Nie lubię drapać y, tych zdrapek tak długo, no ale wiadomo, duże zdrapki to też i duża wygrana może być. W bonusie, no w bonusie nic. Kochani, nic nie wygrałam, pustak. Kolejny pustak. <laughs> Sześć dych w plecy, no zobaczcie. Wydrapę tutaj ładnie, zobaczycie literki kontrolne, no widzicie, różne są. No nic, trudno. Jest pusto, dwie zdrapeczki za trzy dychy i obie puste. Moi kochani, no jestem dzisiaj przegrywem, trudno się mówi. Tym akcentem chciałabym serdecznie Was pozdrowić. No i mam nadzieję, że będziecie oglądać kolejny odcinek. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.